Ja lubię przykład mm, Edyty Bartosiewicz. Ona go pewnie nie lubi, bo właśnie nie zapytano jej zdanie. Edyta Bartosiewicz śpiewała z Krawczykiem Trudno tak.
Mhm.
No i tam jest taki moment w tej piosence, w której ona wykonuje taką mruczaną wokalizę przez nos. I ten fragment, bez słów, bez jakby melodii stricte tej, tej piosenki, wzięli sobie, nie pamiętam którzy, ale byli członkowie Cypress Hill. Jeden chyba B-Real. Jeden z nich sobie wziął do swojej piosenki bez pytania. No i pani Edyta mówi, że co to ma znaczyć, delikatnie mówiąc. Część osób mówi, że ona się powinna cieszyć. No, czy ona ma się <laughs> cieszyć z tego, że zabrano jej w sumie jakby pracy? Druga część osób mówiła, że yy, pani Edyto, to nie jest pani piosenka, bo to prawda, ta piosenka jest coverem. Yy, ale to nadal nie chodzi o prawa, wiesz, autorskie tej piosenki, tylko prawa wykonawcze.
Wykonawczy.
No dokładnie, więc to, że ona wymruczała i na dodatek wymruczała jakby ten fragment, który akurat w oryginalnej melodii się nie znajdował, ile wiem, no to to nadal są jakby jej prawa, no i tak dalej, i tak dalej. I finał jest taki, ja też o tym mam więcej na, na stronie swojej, więc jakby co, <laughs> zapraszam do, do bloga mojego. No ale finał jest taki, że ta piosenka nie jest formalnie dostępna na przykład na YouTubie. Ja mam linka do tej piosenki, która była i gdybym ci teraz, wiesz, go pokazał w przeglądarce, wkleił, to pokazałby się komunikat, ta piosenka jest niedostępna, ponieważ ze względu na skuteczne roszczenia auto, praw autorskich od Edyty Bartosiewicz.